No elo, elo. Witajcie. Szukam w ogóle, bo jest nowy Grapted w Brookhaven RP. Co to za samochód? Czy coś jest tutaj nowego? Samochód. Samochód. Nie wiem, chyba to. Nie wiem, chyba to. Nie wiem, <laughs> zapomniałem. Długo nie byłem w Brookhaven. Byłem w Brookhaven, spokojnie. 19. Dom. Szukamy nowego domu. Jak w ogóle będzie nowy dom. No, nie. <laughs> Nie wiem, czy to jest ten nowym domem. A nie, to jest ten inny dom. Pyk, cyk. Może co ja jakieś wigbasy robię? Dziwne. Hihi. Hola, hola. Like bass. Like and bass. Boże, co wybrać? Matko święta, milion domów jest. Jakiś bogaty, wyglądający na Hehe. Wyglądający na bogaty dom. Oni już tam jeżdżą sobie samochodem, ja już dom zrobiłem. Minęło to minutę. Dzień dobry. Sam mieszkam tu jak zwykle. Jak zwykle sam mieszkam. Pyk! To chyba nie mój pokój. Pyk! Na pewno nie mój pokój. <laughs> Nie, to jest to i to jest mój pokój. Kamerę mam. Ciekawe, czy w łazience mam kamerę. Na szczęście nie. Du, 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 du. Ała. Du, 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 du. A, pff. Dobra. Już jest dzisiaj wieczór w ogóle. Zapomniałam kosić. Pokosić. Muszę trochę pokosić trawnik. Tu, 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 tu. Już pokoszono. W ogóle nie wiem, dlaczego tu... Co to za Boże, tutaj... Ja chcę mieć tutaj czarno. Dlaczego czarny dom nie ma? Dlaczego? Ej, no.
No. Pyk. Ała. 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 Dlaczego mnie to boli? Dlaczego mnie to boli? Nie wiem. Może zasłonię już sobie je. Te okna zasłonę. Nie. No panie Janie, ja nie chcę pająka. No panie Janie, ja nie chcę pająka. Ręce do góry! Majtki w pieniądze na stół, proszę bardzo. Nie. Otwarty kurwa drzwi. Boże, usiadłem, matko święta. Co pan... Nie porywaj mnie! Ukrada mnie, złodziej! Ej. On mnie porywa, on mnie porywa, on mnie porywa, złodziej! On mnie porywa, kurde, złodziejem jestem. Tak samym tu, no chodź tu, kurde. Ty dobra, gdzie ty mnie prowadzisz? Stable, stable. No stajni mnie bierze. Złodzieju. Ty złodzieju. Ty złodzieju. O kur, on ma snajperkę. Chłop ma snajperkę. O kur, on ma snajperkę, złodziej. Jedziemy. Jedzie moje Ferrari. Kurde, z Ferrari. Bre, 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 di, ri, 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 ri. Matko święta, on miał snajperkę, chłop. Próbuję, żeby mnie nie złapał. Zabieramy ten mój dom. Żebym nie wiedział, że to jest mój dom. Nie znajdzie mnie, nie znajdzie mnie, nie znajdzie mnie. Chłopie, straciłem dom, widzowie. Przez niego. Aha, czyli to jest nowe.
Ała, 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 szybciej. O matko święta, nie straszcie mnie. Wrum, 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 wrum. Wrum, wrum, jadę sobie. Wrum, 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 wrum. Czekajcie, chcę być hakerem. Mehaker. Mehaker. Afk. Ja chcę być hakerem. I jestem hakerem. Hihi. Party. W party będzie. A to super, będzie party u 14, okej. Nie można wykonać akcji od tego, że jestem. Ja latam, ja latam, ja latam, ja latam. Ale widzowie, jak kliknę Q, o, no się od razu teleportuję tutaj. Jaki on wolny się zrobił. Okej, jest maksymalna prędkość. Ale widzowie, spokojnie, spokojnie. Ja tutaj mam no. Ferrari. Tak, wiem, że wolne Ferrari to jest. Sprężynę to ma słabą. Nie wiem, gdzie ten chłop jest, nie chcę wiedzieć. Gdzieś ma chyba dom. Na pewno porywa dzieci. Może. Porywa dzieci. Ała. Dostałem. Wrum, wrum, wrum. Wrum, wrum, wrum. I drifta. Uuu, nie wiem, tutaj drift. Matko święta, jaki drift.
Dzień dobry. Do widzenia. Nie widziałem innych ludzi, którzy na... Widziałem jacyś ludzi, którzy w domu mieli takie motocykle. Niemożliwych miejsc. Słyszałem dzwonek właśnie. Na czerwonym przejechałem. Dobra, tutaj policji nie ma chyba. Ale mam broń. Na bezpie boskie rany jestem w szkole. A i tak zaraz do szkoły. Matko święta, dobra ewolucja. Zaraz w poniedziałek koniec. Ciekawe, czy jesteście widzowie nasykowani nas do szkoły. Bum. Bo zaraz się zaczyna szkoła. Ja tutaj pojadę. Pum. Dzień dobry. Jeżeli się podobało, zostaw suba, lajka i do zobaczyska w następnym odcinku. Ja tutaj gdzieś pojadę sobie. Wrum, wrum, wrum. Wrum, wrum, wrum. Wrum, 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 wrum.